Czy Justyna Żyła poradzi sobie jeszcze gorzej, niż w pierwszych dwóch odcinkach Tańca z Gwiazdami? A może zaskoczy fanów i w końcu odbije się od punktowego dna? Jedno jest pewne, będzie miała bardzo trudne zadanie, bo taniec, który ma wykonać, nie należy do łatwych. Sprawdźcie szczegóły tego, co Justyna Żyła i Tomasz Barański szykują na trzeci odcinek Tańca z Gwiazdami dwa tysiące dziewiętnaście. Justyna Żyła to uczestniczka Tańca z Gwiazdami, która wzbudza najwięcej emocji. Głównie dlatego, że była żona popularnego skoczka narciarskiego naprawdę kiepsko radzi sobie na parkiecie i zbiera najsłabsze oceny jurorów. Tak było tydzień temu. W tym tygodniu, w trzecim odcinku Tańca z Gwiazdami dwa tysiące dziewiętnaście Justyna Żyła będzie miała jeszcze trudniejsze zadanie. Na próbach radzi sobie świetnie, ale obecność publiczności i kamer w studio potrafi ją sparaliżować. W dodatku komentarze jurorów są ostre jak brzytwa. Na szczęście Justyna Żyła się nie poddaje. Ciężko pracuje i uważnie słucha swojego tanecznego mistrza. Trzeci odcinek Tańca z Gwiazdami dwa tysiące dziewiętnaście będzie dla niej jednak podwójnie trudnym wyzwaniem. Dlaczego? Przed Justyną żywiołowa samba, a to może oznaczać kłopoty. Choreografia jest naprawdę trudna. Poza tym, ja już wiem, że o wiele lepiej idą mi tańce standardowe, niż latynoamerykańskie. Mówi Justyna Żyła. Rzeczywiście, gdy w pierwszym odcinku zobaczyliśmy ją w hachy, jury nie miało litości i poza gorzkimi słowami, Żyła dostała najniższe noty. Tydzień później pokazała się w zupełnie innej odsłonie. Romantyczny foxtrot zebrał duże brawa i nawet Iwona Pavlović była łaskawa zauważyć, że tym razem taniec wypadł znacznie lepiej. Teraz Tomek Barański i Justyna ponownie zaprezentują się w tańcu latynoamerykańskim. Dobrze czułam się w foxtrocie, bo miałam blisko Tomka. W tańcach standardowych podoba mi się to, że partnerzy cały czas mają ze sobą kontakt. Dzięki Tomkowi czuję się bezpieczna, a to z kolei sprawia, że jestem o wiele spokojniejsza. Przyznaje Justyna, która od pierwszego odcinka zmaga się z dużą tremą. Pytana o to, co najbardziej ją stresuje, kamery czy zgromadzona na sali publiczność, odpowiada rozbrajająco szczerze, wszystko. Na szczęście zarówno ona, jak i jej taneczny partner, wiedzą, że w tym programie najważniejsza jest zabawa. Tym bardziej, że para będzie szaleć na parkiecie w rytm jednego z największych polskich hitów ostatnich lat. Gdy tydzień temu Justyna i Tomek weszli na parkiet, zebrana w studio publiczność skandowała imię góralki, dodając jej otuchy. Justyna tym razem również obiecuje, że da z siebie wszystko. Tylko czy to wystarczy? Przekonamy się już w piątek o godz. Godzina dwudziesta zero pięć w telewizji Polsat.